I pierwsza z piosenek o miłości, miłości, która służy również do oszukiwania, przemijania. Jest w jakimś sensie opowieścią o życiu, inspirowane baśniami z Tysiąca Jednej Nocy, wątkiem głównym Wyznanie kalifa, czyli o mocy baśni. Odkąd me oczy łzą wstrętu sycone zeszły się z twoich powolnym ukłonem, znajdując wyzwań i łask obietnice, nie dbam o skarby i gardzę mym tronem. Odkąd ujęłaś znudzony mój członek w wysmukłych palców zwinną ośmiornicę, wiem, że mam berło, a ty masz koronę, w której obręczy zapłonę, nie spłonę, bo choć mnie chłoniesz, ja tobą się sycę. A ty nieśpiesznie tkasz zdarzeń kobierzec, węzeł za węzłem w rytm serca uderzeń, w gęstej osnowie, nie chybiając wątku, chociaż w najdziksze prowadzisz rubieże. Idziemy razem labiryntem ścieżek, gdzie jeden koniec wiele ma początków, bo cały z twoich utkany zamierzeń należysz do mnie, do ciebie należę i tobie wierzę, bo ty jesteś przątką. Odkrywam wszechświat przez rzęs twych kurtynę, przez siedmiu niebios przejrzyste muśliny i tobą słyszę lasy i ogrody, ptaki, zwierzęta, wichrowe równiny. Tobą woń wdycham piżma i cytryny, tobą smakuję orzechy i miody, tobą zanurzam się w chłodne głębiny, gdzie nie ma bólu, obawy ni winy, w ciche krainy świetlistej pogody. Z tej świetlistości wysnuwasz opowieść, słodką, soczystą i cierpką, jak człowiek, gęstą od tęsknot, cudów i koszmarów, ale jej końca nigdy się nie dowiem. Bowiem zawieszasz na jednym ją słowie, w którym zaklęte szukanie jest czaru. Mów dalej, błagam, wstrzymany wędrowiec, pan twego losu i więzień twych powiek, nad życie zdrowie spragniony twych darów.
Lecz ty wiesz dobrze, dlaczego tak zwlekasz. Zastyga wicher, wstrzymuje bieg rzeka, nie kończy zwierz skoku i słońce nie gaśnie. Zawiesza oddech łąka i pasieka. I ta, co ciemność ma kłaść na powiekach, przy której milknie gwar szczęścia i waśni, kruszą się twierdze zamiarów człowieka, też trwa bez ruchu, cicha i daleka, bo i śmierć czeka na dalszy ciąg baśni. Złote złudzenie, przepyszna szarado, skarbie sezamu, marzenie Sindbada, objawienie moje, tajemnico, krynico woli, bez władu kaskado. W tobie się wznoszę, w tobie opadam, w pełnię i w nicość. Szeherezado.